Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Dawno mnie tu nie było. Dlaczego mnie tu nie było, to może w innym odcinku, żeby specjalnie nie przedłużać tego. Wiem, że już mamy miesiąc październik i ten film jest trochę opóźniony, ale dzisiaj będą ulubieńcy września, czyli moje ulubione produkty, nowe odkrycia, rzeczy, które używam. Gdzie jest fokus? Czyli produkty, które regularnie używam, z których jestem zadowolona, które skradły moje serce i no bez zbędnego przedłużania myślę, że przejdziemy od razu do tego filmu. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików, to bardzo Was proszę, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. To bardzo wspiera mój rozwój i za każde udostępnienie, za każdą subskrypcję jestem niesamowicie wdzięczna. I możecie też mnie obserwować na Instagramie, tam wrzucam dużo filmików treningowych, diety ketogenicznej, no i właściwie to tyle. Przejdziemy do punktu produktu pierwszego, a będziemy mieć wszystko. Kosmetyki, ciuchy treningowe, rzeczy do mieszkania, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Punkt pierwszy, tak, myślę, że to będzie jako pierwsze, to disclaimer. Niedługo przenosimy się w inne miejsce i background będzie troszeczkę inny przy moich filmach, które nagrywam. Także dziękuję za wszelkiego rodzaju sugestie. I w związku z powyższym ostatnio do mnie napisała jedna z Was, jedna osoba, że tło na moich filmikach jest bardzo puste. I w związku z powyższym zaoferowała też mega fajne obrazki, z których ja mogłam sobie coś wybrać. Nie jest to absolutnie film sponsorowany, po prostu obrazy są tak fajne, że stwierdziłam, że będę tutaj o nich wspominać. Jakby efekt końcowy oczywiście zobaczycie dopiero jak przeprowadzimy się w nowe miejsce, ale będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Skradłam im pomysł z Instagrama, także ich Instagram również oznaczę w opisie poniżej. Ale mam tutaj taki mały, tyci, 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 tiny wgląd do tego, jak to będzie wszystko wyglądało.
I oczywiście musiały być odcienie różowe. Trochę się tutaj odbija, widzę światło, bo no taki po prostu jest materiał i jeszcze jest w folii, ale wszystko będzie w takich odcieniach różu, zieleni i tak jak na tym obrazku będą one obok siebie ułożone, więc mam nadzieję, że moje tło w następnych filmikach będzie już ładne, kolorowe, pozytywne i różowe oczywiście. Musi być różowe. Także to był produkt numer 1. Wszystkie te produkty postaram się oznaczyć poniżej w filmiku, w opisie, chyba że coś będzie już po prostu wyprzedane, ale mam nadzieję, że nie. Drugi produkt, mam go na sobie. Przechodzimy w taki czas jesienno-zimowy i szukałam idealnego odcienia, koloru pomadki, który będzie nie taki czerwony, nie różowy, tylko taki przypominający jesienne, takie pomarańcze, coś pomiędzy czerwonym, pomarańczowym, ciepły, fajny kolor. I znalazłam mega dwa fajne produkty, dwa różne produkty, bo jeden to jest błyszczyk, drugi to jest pomadka. Najpierw zaczniemy od tego, który mam na sobie, a mianowicie ostatnio w Sephora mamy dostępność firmy Tarte i oni robią bardzo fajne produkty generalnie z kosmetyków, ale ten błyszczyk jest, mamy to. Kolor się nazywa Delish, no bo po prostu wyglądamy przepysznie w tym odcieniu i jest mega trwały do tego stopnia, że jak sobie posmarowałam dłoń wieczorem, jak dostałam tą pomadkę, bo ją zamówiłam online, to rano dalej była na mojej dłoni, więc uważajcie z tym produktem i dobrze zmywajcie makijaż, jak używacie tego typu rzeczy. A, jeszcze jedna rzecz. Żaden z tych produktów w tym filmie nie jest produktem sponsorowanym. Jest to tylko i wyłącznie moja opinia, moje produkty, moje odkrycia, rzeczy, które naprawdę bardzo polubiłam i które używam praktycznie codziennie. To była pomadka numer 1, pomadka numer 2 to jest Huda. Ja generalnie nie przepadam w ogóle za produktami Huda Beauty, ale ta pomadka ma trochę nawet taki mniej czerwony odcień, bardziej chyba idzie w brąz i to jest kolor Interview. Czyli może to jest idealny kolor, jeżeli idziecie na rozmowę o pracę. Super fajne odcienie na jesień. Jesień, jak jest złota, kolorowa, sypią się liście, to naprawdę można się wprowadzić w mega fajny nastrój, a nie jak jest taka szara, bura i ponura jak ostatnie tygodnie tutaj u nas w kraju, ale ja liczę na to cały czas, że mimo wszystko Ta pogoda do nas przyjdzie i jeszcze będzie tutaj pięknie. Także takie moje propozycje, jeżeli chodzi o błyszczyki, a że mam lekką obsesję na punkcie błyszczyków, to myślę, że wiem, o czym mówię. I płynnie przechodzimy do kolejnego produktu i to będzie biżuteria. Dużo z Was pyta mnie, szczególnie na Instagramie, o naszyjniki, które noszę. Ten akurat konkretny jest z firmy Faye. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępny, ale jeżeli jest, to podłączę link również w tym filmiku. Natomiast chciałam Wam się podzielić moim buzi z muzi naszyjnikiem, który wygląda jakby naprawdę, uważam, kosztował bardzo dużo, a jest mega przystępny cenowo, jak na to, jak wygląda bynajmniej. I to jest, teraz Wam pokażę, naszyjnik może na takie bardziej jakieś wieczory i oficjalne wyjścia. I to jest naszyjnik z firmy, której ja do tej pory nie znałam. To jest firma australijska chyba, która się nazywa Cendre, ale nie mam pojęcia, jak to się czyta, więc przepraszam, jeżeli popełniam gafę, błąd. I jak ja bym to widziała? Albo super duży dekolt i mała czarna, wyobrażacie sobie? Albo golf czarny lub biały. Myślę, że jest to fajny taki dodatek, który jeżeli ubierzecie na wieczór do sukienki, to już właściwie nie potrzebujecie więcej za bardzo biżuterii, bo jest on na tyle bogaty, jeszcze tu się spróbuję przybliżyć, że już nawet taką małą czarną wprowadzi w taki stan, że naprawdę jest fajnie i elegancko i wygląda to troszeczkę inaczej. Tyle jeżeli chodzi o biżuterię. A teraz przejdziemy do kwestii edukacyjnej, bo taką też tutaj dzisiaj w tym filmie znajdziemy. A mianowicie książkę, o którą bardzo dużo z Was się pytało, ja już ją wspomniałam w ostatnim filmie. To jest książka, którą możecie dostać, myślę, że właściwie wszędzie i jest w języku polskim, więc to jest fajne, bo niektóre książki diety ketogenicznej nie są jeszcze przetłumaczone na język polski. Link do tej książki ja na pewno podam poniżej w filmiku. Co jest fajne? To jest takie spojrzenie na dietę ketogeniczną w sposób, w jaki my lubimy patrzeć na strefę przemian, w jaki mamy nadzieję, że ludzie postrzegają strefę przemian, że to jest nie tylko kwestia diety i treningu, ale też samoakceptacji, tego, jak postrzegamy sami siebie. Tutaj ta autorka linii Lini, chyba tak to się wymawia. Mówi też o swojej drodze, o tym, jak ona się zmagała z zaburzeniami odżywiania, jak musiała zmodyfikować dietę ketogeniczną pod siebie. Mówi dużo o schorzeniach i o tym, jak warto modyfikować dietę ketogeniczną pod dane schorzenia. I tych schorzeń jest tutaj całkiem sporo. Książka jest podzielona na właściwie takie trzy moduły. Bardzo prosto się ją czyta, jest napisana bardzo przystępnym językiem. Jest dużo, tak jak powiedziałam, takich kwestii mentalności, pozytywnego myślenia. Trochę może być taki klimat coachingowy, ale mimo tego, że ja nie przypadam za takimi książkami, to mi się ją bardzo dobrze czytało. Dużo fajnych informacji przedstawionych w prosty sposób, więc jak na przykład ktoś zaczyna dietę ketogeniczną od zera, to absolutnie polecam, a nawet jeżeli już jesteście zaawansowani, to dalej warto przeczytać, bo jest to inne spojrzenie na dietę keto niż takie może tradycyjne. Także zdecydowanie polecam i mimo tego, że jest napisane, że to jest dieta ketogeniczna dla kobiet, to uważam, że mężczyźni jak najbardziej też mogą tą książkę przeczytać i dalej coś z niej ciekawego wyniosą. Kolejne produkty. Dieta keto, a suplementy. Generalnie wiecie, jakie jest moje zdanie na temat suplementów. Nie warto z nimi przesadzać. Jeżeli mamy gęsto odżywczą dietę, to właściwie wszystko możemy wyciągnąć z produktów, które spożywamy na co dzień. Ale ostatnio bardzo często w moich filmikach pojawiają się produkty firmy Beketo. Fokus. Produkt, który jest ostatnio moim ulubionym produktem, to jest MCT olej w formie sproszkowanej. Ten jest smak waniliowy, ja go używam do kawy i uważam, że ten olej MCT jest bardzo fajny dla osób, które są początkujące i wcześniej nie miały doświadczenia z olejem MCT, co nie znaczy, że dla tych, którzy już długo są na keto, ten produkt nie jest, bo moim zdaniem daje bardzo fajny posmak kawy na przykład. Ale problem, jaki może być przy takim zwykłym oleju MCT, o takim właśnie, zrobimy zbliżenie, strasznie się światło odbija, to jest MCT C8, czyli taka najbardziej przyswajalna postać oleju MCT. Z nim na początku może mieć problem osoba, która nigdy nie miała do czynienia z olejem MCT. Może on trochę podrażniać błonę śluzową żołądka, więc jeżeli zaczynacie z tego typu olejem, to jak najbardziej tak, ale polecałabym zaczynać od kilku kropel i stopniowo zwiększać tą dawkę, żeby po prostu nie przesadzić od razu na start. Natomiast dla tych, którzy mają trochę bardziej wrażliwy żołądek, to zdecydowanie polecam olej MCT w proszku i ten, który jest waniliowy, ma super smak, ale są też takie produkty, które są bezsmakowe, więc jeżeli też nie lubicie jakichś posmaków, to jak najbardziej polecam. Są to fajne produkty dla osób, które mają czasami problem po pierwsze z wejściem w ketozę, po drugie z tym, żeby dobić konkretną ilość tłuszczu w ciągu dnia, więc jest to fajny produkt, żeby zrobić kawę kuloodporną, czy dodać do sałatki. Oczywiście do sałatki bardziej ta płynna wersja niż ta sproszkowana, ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i to jest bardzo fajne, że można znaleźć produkt, który dla Was będzie najlepszy i najbardziej odpowiedni. I na koniec zostawiłam sobie ubrania slash sprzęt, no sprzęt może nie, sportowy, ale powiemy o butach, no bo wiecie, że o butach mówię prawie w każdym tego typu odcinku, dlatego że na siłowni spędzam 3/4 swojego życia. No, może przesadziłam, może nie 3/4, połowę swojego życia. I to są moje ulubione nowe buty. Jeżeli widzicie jakiekolwiek moje filmiki treningowe aktualne, to właściwie ja tylko i wyłącznie ćwiczę w tych butach. To są Epic React. One są mega ciężko dostępne, więc jeżeli będą gdzieś dostępne, to oczywiście podlinkuję je poniżej. Są super, bo są niesznurowane, są wciągane, mega wygodne, mega fajnie wyglądają. Jak widzicie, już są trochę pobrudzone, co oznacza, że noszę je dość sporo i polowałam na te buty dobrych kilka miesięcy, zanim znalazłam swój popularny rozmiar 38. Ale jeżeli będą gdzieś dostępne, to na pewno wrzucę link poniżej, żebyście mogli sobie na nie zerknąć. Mega fajne buty. Oczywiście białe, bo ja trenuję tylko w białych butach, ale widziałam, że są różne inne kolory też dostępne. Ostatni produkt. Właściwie ostatnio miałam prośbę o to, żeby wrzucić film na YouTube'a odnośnie staników sportowych, więc jeżeli chciałybyście tego typu film na moim kanale, to koniecznie dajcie znać w komentarzach poniżej. Komentujcie, ja te komentarze czytam. Ostatnio, co prawda, ich troszkę unikam, żeby nie czytać tych wszystkich negatywnych rzeczy na temat moich włosów, oczu, buzi, sposobu mówienia, ale wracam z pełną siłą, więc będę czytać, będę odpisywać. Jeżeli chodzi o moje nowe ulubione staniki, Gymshark znowu się popisał. I teraz tak, Jeżeli chodzi o to, czy one mocno trzymają biust, to na pewno nie, więc dla osób, które mają duży biust, pewnie one się nie sprawdzą. Natomiast mam absolutną obsesję i noszę je właściwie codziennie. Mam jeszcze jeden kolor taki seledynowy, zielony. Może mam jakieś zdjęcie, to wrzucę tutaj z boku, jak to wygląda. Ale po prostu uwielbiam te staniki i naprawdę wyglądają super. Zresztą zobaczmy, jak one wyglądają. Tak wygląda wersja czerwona. Mamy tutaj takie małe logo. Jest w takiej formie, jak to się nazywa, bando, czyli ma taki bardzo prosty krój. I uważam, że mimo wszystko, mimo tego, że tutaj nie ma żadnego specjalnego wspomagania, to dobrze podtrzymuje biust. Są wkładki, które ja zawsze wyjmuję ze staników, więc jeżeli ktoś woli z wkładkami, to jak najbardziej one są. Jest kilka różnych kolorów, aczkolwiek nie wiem, czy nie są teraz aktualnie wyprzedane, ale uważam, że wyglądają naprawdę fajnie. I to by było chyba na tyle z moich ulubionych produktów tego miesiąca. Rozgadałam się strasznie, bo już tylko widzę na zegarku na aparacie 20 minut. Także na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Życzę Wam bardzo miłego dnia, tygodnia, wieczoru. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!